Tutaj mnogo koni masz.
I przed nami, proszę Państwa, niedawny zwycięzca, zwycięzca z weekendu. Kolejne zwycięstwo, już drugie w karierze. Volans, lot numer 97, Volans, syn Sorbie Towera i klaczy Vioda po Dakota, proszę Państwa. Rzadko już można znaleźć w tak bliskim pokoleniu ogiera Dakota. Lot numer 97, Volans, dzielny koń, co pokazał nam w ostatni weekend na torze. I poprosimy o 10 tysięcy złotych. 10 tysięcy. Czy ktoś zaoferuje 10 tysięcy złotych za Volansa? 10, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10,000, 10,000, do get 10,000, 10 tysięcy. Czy dostanę 10 tysięcy, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7 tysięcy, 7, 7,000, 7,000, do get 7,000, 7,000.
Nic nie сделам.
7, jest, dziękuję bardzo. Czy dostanę 8 tysięcy, 8 tysięcy, 8 tysięcy, 8, 8, 8,000, 8,000. Czy dostanę 8, 8 tysięcy, 8, 8, 8 tysięcy? 8 tysięcy, 8 za Volansa, za siwego Volansa, 8 tysięcy. Proszę Państwa, dzielny koń, dwa wygrane.
Jakie u ciebie dobre konie? Wysokie ili małe?
Wyścigi. Dwa razy drugi, trzy razy trzeci, raz czwarty. Rzadko, rzadko w swojej karierze bez miejsca. Lot numer 97, Volans.
One takie są, nieduże, nie małe.
8 tysięcy, 8 tysięcy, 8 tysięcy, jest 8, dziękuję bardzo. Czy dostanę 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10,000, 10,000, do I get 10,000, 10,000, 10,000, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10, 10, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10 tysięcy, czy dostanę 10, 10 tysięcy, 10, mam tutaj 9,
Zawtra rano
10, 10, mam 10 tysięcy. Poproszę o 12 tysięcy, 12 tysięcy, 12, 12, 12 tysięcy, 12, 12, 12 tysięcy, 12, 12 tysięcy. Czy ktoś zaoferuje mi 12 tysięcy? 12, 12, 12, 12, 12 tysięcy, 12, 12, jest 12, dziękuję bardzo. Czy ktoś zaoferuje mi 14 tysięcy, 14 tysięcy, 14, 14, 14, mam 12, mam 12, 14 tysięcy. Czy ktoś zaoferuje mi 14, 14, mam 12 tutaj. Czy ktoś zaoferuje 14? 14? 14 tysięcy, 14 tysięcy, 12 mam. Troszkę za mało, ale lot numer 97.
Ja тебе rano zawtra позвоню.
2, 13, mam 13 tysięcy. 13, mam 13. Czy ktoś zaoferuje? Za 15 tysięcy będę mógł tego konia sprzedać. Czy ktoś zaoferuje mi 15 tysięcy? 15 tysięcy. 15 tysięcy i prydaju.
Ty przyjeżdżasz или нет?
Jest 15 tysięcy po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. Gratulujemy. I proszę Państwa, to